Pieski mogą bez wątpienia rozczulić każdego miłośnika zwierząt. To zdjęcie okazuje się jednak wyjątkowo urokliwe. Opiekun suczki wpadł bowiem na naprawdę nietypowy pomysł. Ta psia mama zdobyła sympatię tysięcy internautów. Sposób, w jaki dzięki pomysłowości właściciela przenosi swojego szczeniaczka, może rozczulić. Jest bowiem niecodzienny, ale wyjątkowo urzekający. Co o nim sądzicie? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio kropka p l na Google News.